Padał deszcz.
Typowa brytyjska pogoda w porze tea time'u.
Pomyślał doktor Klakson, założywszy zdobiony japońskimi ornamentami szlafrok, który dostał od swojego przyjaciela na gwiazdkę. Poszedł korytarzem w kierunku salonu. Tam dał się słyszeć romantyczny dźwięk skrzypiec i melodie, które tak dobrze znał.
Grasz pięknie, jak z nut.
Westchnął Klakson.
Uwaga godna uwagi.
Otrzemrała postać w kącie salonu. Detektyw Wąs. Najwybitniejszy umysł kryminalistyki Londynu. Dwukrotny rekordzista w szybkości w dochodzeniu. Do sedna sprawy. Złoty medalista wyciągania rzeczy na światło dzienne. Bez użycia rąk. Odznaczony orderem Królewskiej Róży, Góralskiej Parzenicy, Tajemniczej Rozwielitki oraz paryskiego Żabiego Udka. Czarnooki, wielkowąsy, strunoszarpacz skrzypcowy, romantyk, ekscentryk, elektryk chałupnik, odważny w świetle dziennym, zmysłowy w blasku świec, niewidzialny w nocy.
Mój drogi Klaksonie, widzę, że czytałeś już dzisiejszą gazetę.
Stwierdził wąs, gładząc wąsy.
To niesamowite. Skąd wiesz?
Zachwycił się doktor Klakson.
Trzymasz ją przecież w ręce.
Odpowiedział wąs, odpalając fajkę, a przypalając sobie wąsy.
Reszta to tylko moje, jak zwykle genialne przypuszczenie.
Dodał, gasząc wąsy w szklance whisky, po czym powtórzył ową czynność w szklance wody. Po kłębiastych pyknięciach oraz puszczeniu z dymu kilku skomplikowanych wzorów matematycznych za pomocą niezwykłej budowy swoich ust oraz różnokształtnych szczelin pomiędzy zębami, dodał.
Spodziewam się dziś, drogi Klaksonie, nadzwyczajnego gościa.
Hurra, święta! Znów przyjdzie święty Mikołaj.
Uradował się doktor.
Ależ skąd?
Oburzył się zbyt dziecinną reakcją Klaksona wąs.
Komisarz Frytosław McCann zapowiedział się z wizytą przed południem.
To powiedziawszy, położył skrzypce na ramieniu, okrywając je na wpół spalonymi wąsami i zagrał kilka pierwszych taktów serżenady Paganiniego, a grając, rzępoląc, pitoląc, tnąc od ucha, doprowadzając instrument do granic wytrzymałości oraz sąsiadów na skraj rozstroju nerwowego, zapatrzył się nasz detektyw na okno, za którym padał deszcz. Za załzawioną londyńskim deszczem szybą, pośród wiatru szumiącego echa Tamizy, dał się słyszeć tendent kopyt.
Ciężkie koła spod ręki mistrza Michelina wypełniły terkotem Baker Street, aby zamilknąć tuż przed bramą wąsatej rezydencji. Wkrótce rój much zgromadził się wokół końskiego zadu, a po chwili, tuż nad powierzchnią ulicy, w której niczym w jeziorze majaczały niepokojąco ciemne kształty, z powozu wyłoniły się dwie postacie. W strugach deszczu zbliżyły się do wielkich drzwi, gdzie niższa i zdecydowanie grubsza nacisnęła na dzwonek.
A po cóż komisarz miałby do nas przyjść? Why?
Zdziwił się doktor Klakson.
Dear Klakson, wiesz, że ludzie czasem mają dziwne przygody, których nie umieją albo umią. Muszę sprawdzić w słowniku. God knows. Sobie logicznie wytłumaczyć. Zdarzają się bowiem takie sytuacje, które wymagają opinii i pomocy nie laika, lecz eksperta. I po kogo wtedy dzwonią?
Pogromcy duchów?
Zapytał zaciekawiony Klakson.
Zaiste idiotyczna odpowiedź, Klaksonie. Po mnie dzwonią. Po wąsa!
Oburzył się detektyw. Nagle w drzwiach salonu ukazała się służąca. Okazało się jednak, że to służąca z domu obok, która pomyliła drzwi. Po kilku minutach ukazała się gosposia detektywa.
Panie Wąs, komisarz Frytosław McCann i śledczy Kogut do panów. Niestety komisarz nie miał już żadnych biletów wizytowych, wręcza więc panu ten oto bilet na autobus trasy King Cross, Haymarket, ważny do trzeciego marca z dodatkową zniżką w weekendy do pięćdziesięciu procent oraz upustem do piętnastu procent, jeśli jedzie pan tylko dwa przystanki lub dwa razy po dziesięć procent, jeśli jedzie pan jeden, ale w dwa razy w tym samym dniu, w odstępie nie dłuższym niż dwie godziny.
Powiedziała gosposia, podając bilet.
Daj nam pięć minut, po czym proś ich na górę, używając akcentu londyńskiego z pierwszej połowy szesnastego wieku.
Poprosił wąs.
Mama jednak dobrze radziła, bym skończyła lingwistykę ze specjalizacją semantyki szesnastowiecznego Londynu.
Pomyślała gosposia, zamykając drzwi. Doktor Klakson przywdział ubarwione meksykańskim wzorem pantofelki z peruwiańskiej lamy, powalonej zatrutą kukurydzą zawistnego sąsiada, którego stado i rodzinę uśmierciła choroba wściekłych lam. Plaga spowodowana nadmiernym spożyciem kawy Inki pośród plemion prekolumbijskiej Ameryki Łacińskiej. Sam detektyw Wąs stanął przy oknie i przybrawszy zamyśloną pozę, rzucając sprośny cień na ścianę, który rozbudził wyobraźnię Klaksona tak, że zmuszony był do nóg skrzyżowania, czekał ze spokojem na nadchodzących gości. Po chwili w drzwiach pojawił się komisarz McCann, a tuż za nim posterunkowy kogut.
Nim pan usiądzie, komisarzu, pozwolę sobie powiedzieć co nieco. Przyjechał pan w pośpiechu, o czym świadczy brak marynarki oraz kapelusz ubrany odwrotną stroną.
Powiedział wąs.
O, brawo!
Zdziwił się komisarz.
Uprawia pan wspinaczkę, o czym świadczy ten czekan za pasem.
Genialne.
Westchnął McCann.
Lubi pan lody waniliowe, o czym świadczy ich resztka na pańskim nosie.
Nadzwyczajne.
Zapomniał pan aparatu słuchowego, o czym świadczy pańskie bezsensowne potakiwanie na wszystko, co powiem.
E, słucham?
Mniejsza z tym.
Odparł wąs. Komisarz wraz z posterunkowym usiedli na sofie, przywiezionej przez wąsa z Bułgarii na pamiątkę z lotu. Ludzi, którzy chcieliby przywieźć sofę na pamiątkę z Bułgarii. Sam detektyw podszedł do stolika, kładąc swą kościstą dłoń na karafkę o falicznym kształcie. W kącie słychać było ciężkie, miarowe sapanie doktora Klaksona.
Jack?
Nie, Frytosław.
Poprawił komisarz.
Jack Daniels czy Gin?
Sprecyzował pytanie wąs.
Nie piję na służbie. Pocieszę się zatem skrętem z marihuany.
Odpowiedział komisarz, sięgając do kieszeni. Padał deszcz. W akompaniamencie rytmicznego stukania o parapet siedzieli przez chwilę ćmiąc i dymiąc. Wąs ponownie przyłożył skrzypce do ramion i zaskrzypił instrumentem, z którego pośród kłębów dymu popłynęła kupertura z afery Carmen Merkurego Bideta. Muzyka popłynęła falą po ścianach, zdmuchując z nich kurz oraz zasuszone powłoki skór pajęczych. Skrzypce rzęziły, iskrzyły, popiskiwały, trelowały, nuciły, wyły, zrywały tapetę ze ścian. Posterunkowy kogut uronił łzę z lewego oka oraz stróżkę krwi z prawego ucha. Po chwili komisarz rozpoczął swą opowieść o tym, co go sprowadza.
Jak zapewne słyszeliście, hrabiego von Sznycla dręczy ostatnio fala dość niecodziennych kradzieży. Otóż hrabia, jak wiadomo, jest właścicielem największej w hrabstwie Woodcock kolekcji nie tylko baloników na druciku czy odwodnionych pustynnych zwierzątek futerkowych. Ma on również pokaźną kolekcję ryb kwaśnowodnych, makrele, makrole i inne takie. Posiada też unikatową kolekcję prześwietlonych zdjęć Rentgena i jego rodziny, a także pokaźną galerię zdobyczy upolowanych w szmateksach, serię pocztowych kartek wraz z listonoszami, czy choćby absolutnie unikatową kolekcję drzwi, za którymi nic nie ma.
No i niezapomniana galeria niezaczętych jeszcze obrazów olejnych z pierwszego tłoczenia.
Dodał doktor Klakson.
Albo gromadzona latami kolekcja bardzo podobnych do siebie nadrzecznych kamieni.
Dopowiedział posterunkowy kogut.
Oraz ten zbiór namiotów cyrkowych wraz z biletami.
Dodała gosposia, która właśnie wniosła herbatę, cytrynowe drzewko oraz swój punkt widzenia.
Jednakże
Kontynuował komisarz.
najciekawsza jest kolekcja szczudeł plemienia Pigmejów, wykonanych z unikatowej afrykańskiej limby. Otóż szczudła te w tajemniczy sposób znikają. Hrabia von Sznycel poprosił zatem lorda Ptakersona, a ten z kolei milorda Krakresa Waflusa Czekoladusa, naczelnika miejscowej policji, o pomoc w ujęciu złodzieja oraz swych myśli w liście do świętego Mikołaja. Policjanci na czele z konstablem Kokoszką otoczyli posiadłość hrabiego von Sznycla, e, adres znany policji. Całą noc czekali w ukryciu. Nad ranem okazało się, że kilku z nich ukryło się tak dobrze, iż ich miejsce pobytu do dziś pozostaje zagadką. Ale co najdziwniejsze, zniknęła kolejna para szczudeł. Jedno jest pewne.
Nie opuściły posesji hrabiego.
Stwierdził wąs.
Tak, oraz że złodziejem jest ktoś, kto przebywał w tym czasie na terenie posesji.
Herbatki?
Zapytał wąs.
Nie, dziękuję. Po herbacie miewam psotliwe wiatry, które w terenie zdradzają moją pozycję.
Odparł komisarz.
Uwaga godna uwagi. Moi drodzy,
Powiedział wąs.
pozwoliłem sobie umieścić specjalne ogłoszenie w porannej gazecie. Tak, oto jeśli mnie słuch nie myli, osobnik kroczący po schodach w tej chwili to mój specjalny gość, który odpowie nam choć częściowo na zagadkę znikających szczudeł.
W drzwiach stanął mężczyzna lub brzydka kobieta z zarostem na twarzy, w męskim ubraniu, o męskim głosie oraz krzaczastych męskich brwiach.
Niech pan siądzie.
Powiedział stanowczym głosem wąs, a zrobił to tak męsko, że doktorowi Klaksonowi przeszły ciarki po plecach.
W kącie jest herbata.
O, dzięki.
Powiedział nieznajomy.
Tylko nie do pełna. Nie jestem aż tak spragniony.
Dodał wąs. Lecz nieznajomy nie ruszył się nawet o pół kroku, kiedy wąs zdecydowanym ruchem chwycił nieznajomego za dłoń i krzyknął.
Aha! Gdzie są szczudła?
Jakie szczudła?
Wyjąkał przestraszony i wyraźnie zdziwiony całą sytuacją człowiek.
Panie komisarzu, proszę aresztować tego typa.
Posterunkowy, dzwoń po posiłki!
Wydał szybki rozkaz komisarz Frytosław.
Cztery schabowe, dwie fasolki, trzy żury z...
Ja jem.
Dodał Klakson.
Oczywiście, a z czym innym?
Oburzył się komisarz.
Nie.
Odpowiedział Klakson.
Ja jem już teraz, więc dziękuję za ofertę.
Posterunkowy kogut pomknął co sił w kąt pokoju i w pośpiechu zaczął wykręcać numery. Wkrótce dał się słyszeć zaspany głos w słuchawce.
Konstabl Kokoszka.
Tu posterunkowy kogut.
Głos w słuchawce zamilkł, po czym z wyraźnym zdenerwowaniem dodał.
Znowu sobie jaja robisz?
Tu dał się słyszeć trzask słuchawki.
Wąs spojrzał nieznajomemu głęboko w oczy. Nie było to w rzeczywistości głębokie spojrzenie, gdyż zarówno gałki oczne wąsa, jak i nieznajomego są, jak to w większości przypadków, wypukłe. Jednak, by wyglądać groźnie, wąs zmarszczył swe legendarne brwi, które de facto pierwsze przyszły na świat. A zrobił to tak sugestywnie, iż niemal połączyły się one z legendarnymi wąsami, które de facto przyszły na świat dzień później oraz ponownie po tygodniu.
Tylko złodziej taki jak pan odpowiedziałby na moje poranne ogłoszenie.
Ciągnął dalej brwiowąs.
Cóż to za bzdury, panie, ja jestem z gazowni, do odczytu licznika.
Odparł nieznajomy. Przez kolejnych kilka sekund wszyscy zapatrywali się na siebie, nie mając pojęcia, jak się zachować. Wąs stał nieruchomo, ze wzrokiem spuszczonym w dół, po czym przez zaciśnięte zęby wycedził.
Wynocha.
Padał deszcz. Dwór hrabiego von Sznycla okrywały mgły oraz ciemności. Nadchodziła bowiem noc. Wąs wraz z Klaksonem oraz policjantami czekali w ukryciu, wypatrując złodzieja szczudeł. Doktor Klakson bał się ciemności. Zbyt wiele gorzkich wspomnień. To na ciemnością pokrytej scenie, w trakcie sympozjum lekarskiego, zakończył życie jego ojciec. Rażony zawałem serca, w trakcie symulowania przed studentami, jak wygląda człowiek rażony zawałem serca. A pośród studentów on, młody Klakson. Klaskał i wiwatował ojcu z uznaniem, nieświadom prawdziwości dramatu. Nagle dziwaczna postać przemknęła im przed oczami. Szybkim krokiem przemieszczała się od budynku służby w kierunku wejściowych drzwi do dworu. Postać pobiegła w górę po wielkich, stromych hiszpańskich schodach. Zbliżyła się po cichu do włoskich drzwi wejściowych.
Tu cię mam, ptaszku.
Usłyszał Klakson szept wąsa. Jak się jednak okazało, wcale nie patrzył na złodzieja, lecz obrócony tyłem do całej sceny oddawał się czynności fizjologicznej. Wtem ich oczom ukazał się niecodzienny widok. Oto po kilku minutach tajemnicza postać powróciła ponownie. Tym razem na szczudłach w kierunku domu dla służby.
Słyszysz, panie komisarzu?
Odpowiedział szeptem wąsowi głos komisarza. Nie było jednak czasu na dygresję o braku logiki owego dialogu. Na znak wąsa wszyscy rzucili się w pogoń. Przeszukali cały parter, potem piętro. Nic. Padał deszcz. Nagle zupełnie przypadkiem wąs zauważył małą klapę prowadzącą na strych. Ostrożnie wraz z klaksonem i komisarzem krok po kroku wspinali się na drabinie w rytmie skata deszczowej pieśni, bowiem wciąż padał deszcz.
Nagły błysk pioruna, który uderzył złomotem w posady ziemskie gdzieś nieopodal, na kilka sekund oświetlił przerażającą scenę w kącie ponurego, zasnutego pajęczynami strychu. Oto przed nimi, pośród wiór afrykańskiej limby i krwi kapiącej z palca, dokonywał zbrodni doskonałej ślepy woźnica, który zabijał nudę, strugając wariata. A deszcz padał.